Siemano, HANDLUJTym, czyli z życia handlarza samochodami używanymi, jak widać, studio Laweta, ale tym razem nie będzie to żaden taki materiał lawetowy, tylko za moment przeniesiemy się na plac pewnego autokomisu, który miałem okazję odwiedzić. Co prawda to jest bardzo krótki materiał, bo nie wiem, czy one się w ogóle spodobają, bo tutaj wiem, że jest na YouTubie całe mnóstwo materiałów z placów różnych, z placy jakichś niemieckich, z tego typu przybytków. Natomiast nie wiem, czy jest jakiś popyt na oglądanie czegoś polskiego, czegoś, co jest tutaj u nas. Ja tam się znalazłem całkowicie, także dajcie może znać, ja tam się znalazłem całkowicie przypadkiem, bo byłem oglądać jeden z samochodów, który tam był wstawiony, bo tutaj znajoma zadzwoniła do mnie, że jej syn jakieś pół roku, dobre pół roku wcześniej, postawił tam Skodę Superb. No i okazało się, że tym samochodem nie ma jakiegoś takiego dużego zainteresowania, o czym zresztą zaraz Wam powiem, dlaczego moim zdaniem nie było zainteresowania tym konkretnym samochodem. No i teraz pytanie oczywiście, czy ja to odkupię, czy może mam jakiegoś zainteresowanego przejęciem tego samochodu, kogoś, kto chciałby kupić taki właśnie pojazd. No i tak, podjechałem tam sobie tak na szybko, bo ona podesłała mi wcześniej tylko link do ogłoszenia, który pokazywał właśnie tą Skodę. No i to ogłoszenie, powiem Wam szczerze, takie trochę, nie, takie niezbyt. Samochód postawiony tam był ponad pół roku wcześniej. On jeszcze był wtedy na stalowych felgach, natomiast bez żadnych kołpaków, bez niczego. Typowe stalówki na zimówce. Ale w bagażniku znajdowały się takie dość nawet ładne alufelgi, nie jakieś takie wybitne, ale wiadomo, samochód na alufeldze wygląda dużo lepiej niż taki na stalówce, nawet bez kołpaka. Także zdecydowanie to podnosi walor estetyczny i przyciąganie wzroku klienta, no bo też o to chodzi. Ja tutaj często i gęsto właśnie stalówki, nawet w samochodach tanich, jak sobie teraz tak popatrzę, to u mnie praktycznie wszystkie samochody stoją na alufelgach, bo jeżeli jest taka możliwość, no to kupuję jakieś alufelgi, nawet jeżeli one nie będą jakieś takie super cudowne, ale zawsze to wygląda lepiej i estetyczniej. Tamten samochód niestety nadal stał na placu na stalówkach, co było takim dość sporym minusem. Jeżeli oczywiście te alufelgi były, a w tym przypadku były. Tak samo co do ogłoszenia, no to treść ogłoszenia była taka zdawkowa. Ja wiem, że czasami się zbytnio rozgaduję i zbytnio się rozpisuję, zwłaszcza jeżeli chodzi o treść ogłoszeń, bo staram się jakoś tak być dość dokładny, jeżeli chodzi o wszystko. No ale tam to było tak, no tak na pałę po prostu, tak na odwal się napisane. I żeby było śmieszniej, nie wiem jak było wcześniej, bo ja sobie posprawdzałem różne portale aukcyjne na dzień, kiedy ona do mnie dzwoniła i później jeszcze tam chyba po 2 tygodniach, bo to jest materiał sprzed miesiąca gdzieś. I co? Nigdzie ten samochód nie był wystawiony. Jedyną rzeczą, czyli tym linkiem, który ona mi podesłała, był link na Marketplace. Czyli tam też jacyś ludzie oglądają sobie te samochody, ale tam to działa raczej na zasadzie świeżości, czyli te ogłoszenia też powinny być jakoś ponawiane, odświeżane, gdzieś tam powiedzmy raz w tygodniu wrzucane nowe ogłoszenie, stare kasowane, żeby jakiegoś bałaganu nie robić. W każdym razie ja tak robię.
No bo nie łudźmy się, to nie są już te czasy, kiedy ktoś przyjeżdża typowo z ulicy, czy widzi sobie autohandel, a wjadę, może tam coś będzie, może coś kupię. Szukają ludzie bardziej konkretnie w internecie jakichś konkretnych samochodów, jeżeli taki jakiś egzemplarz, ten egzemplarz mi się podoba, jadę go obejrzeć i tyle. Tak to mniej więcej wygląda, dlatego ja nie mam jakiegoś placu, czegoś takiego, tylko te samochody stoją sobie na działce za domem i ludzie przyjeżdżają z ogłoszeń takich internetowych. Fakt, że jeżeli już mówię o mnie, no to wystawiam też tutaj samochody, które są gotowe do sprzedaży, gdzieś przy ulicy sobie stoją z kartką i dla niektórych może to być totalna amatorszczyzna i totalne takie, wiecie, lata 90., także samochód z kartką, ale to jest dla mnie taki dodatek, no bo 95% sprzedaży dokonywanych jest właśnie za pośrednictwem tych ogłoszeń internetowych, czyli ktoś przyjeżdża typowo po konkretny samochód. Ale te 5% to jest zawsze 5% i dla mnie każda szansa na sprzedaż samochodu to jest szansa na in plus. Ale oni jakby rezygnowali z tych 95% potencjalnych, no w przypadku placu, komisu może jest to troszeczkę inaczej, czyli rezygnowali z jakichś 70 na rzecz 30% możliwości sprzedaży samochodu, co no jest takie niezbyt. No i dobra, ogłoszenie, takie zdjęcia też takie średnie, samochód tam też na tych stalówkach, na placu tak samo na stalówkach, ale myślę sobie, dobra, pojadę go obejrzeć, może akurat uda się go odkupić, może to będzie fajny samochód. Już zdradzę tak spoilerowo trochę, bo zaraz tam lecimy na ten komis, ale no ta Skoda mi się tak średnio przypadła do gustu, no bo lakier bezbarwny trochę schodził, no nie był to samochód dla mnie. Ekspozycja na placu akurat tego konkretnego samochodu, pomimo tego, że to nie był samochód, że to był samochód wstawiony przez kogoś, tak, czyli na prowizji typowo, a nie samochód ich, gdzie wiadomo, zarobek jest większy niż na jakiejś prowizji, no to też nie była zła. Samochód ładnie stał, co prawda w dalszym ciągu na tych stalówkach, ale stał w ładnym miejscu, powiedziałbym nawet, że bardzo ładnym miejscu, bo był widoczny jeszcze z ulicy, czyli to jest na duży plus, jeżeli chodzi o ten komis. Nie był gdzieś tam upchnięty w rogu placu, bo a, to nie jest nasz samochód, olejmy go, czyli tutaj akurat plus dla nich. I ich samochody, o dziwo, fakt, że ja tam byłem bardzo krótko, bo mówię, no trochę mnie tak, nie dość, że byłem ograniczony czasowo, no to jeszcze skrępowany, także i to nie chodzi mi o ręce, tylko o skrępowanie całą tą sytuacją, gdzie mi przyszło do głowy, żeby coś takiego nagrać. Ładne auta. To muszę powiedzieć z czystym sumieniem, że w większości, bo też nie skupiałem się oczywiście na wszystkich samochodach, ale patrząc tak pobieżnie, bo słuchajcie, jeżeli ktoś się zajmuje tym wszystkim na co dzień, no to raczej ma już na tyle wytrenowane oko, że widzi pewne rzeczy, pewne takie mankamenty, których ktoś może by tam gdzieś nie dostrzegł. No to wyglądały na pierwszy rzut oka dobrze. Nie były to auta z jakimś takim topowym wyposażeniem, tak jak tutaj zobaczycie takie Fordy Mondeo MK4, no to one były raczej na takim podstawowym wyposażeniu, ale jeżeli wierzyć im, czyli wierzyć Zapewnieniom tego komisu, no to są to samochody z jakąś udokumentowaną historią, z udokumentowaną przeszłością, są na to wszystko jakieś papiery, jest możliwość sprawdzenia. Także jeżeli ktoś nie szukałby samochodu z jakimś takim mega bogatym wyposażeniem, no to dlaczego nie? Ale to już jest oczywiście jakaś indywidualna kwestia, także przenieśmy się na chwilę do tego komisu i dajcie mi znać, czy coś takiego w jakiejś takiej dłuższej wersji, nie mówię o tą moją gadkę teraz w tej chwili, tylko o pokazywanie jakichś samochodów, czy to ma w ogóle jakikolwiek sens, czy coś takiego się przyjmie, czy coś takiego robić, nagrywać, wrzucać i tak dalej, bo no średnio wiem. Dobra, lecimy tam, bo skoro nagrałem, to pokażę.
Dobra, jesteśmy na miejscu, szukamy sobie Mondeo MK4. No taki golasek trochę. 16 900. Benzyna, 8 rok, 241 przebiegu. Drugi. 14, cena taka sama. Diesel 140 tysięcy. Też golas, ale ładny w sumie. 407. 1.8 benz dieselek. 1.8 diesel? 2.0 chyba. 8,5. Ale trzeba przyznać, że ładny. Fakt, musi dość długo stać. Wygląda spoko. C-klasa 2.4, 143 tysiące przebiegu, 7900. To wiadomo, jak to C-klasa. Na automacie taka całkiem niekulawa jeszcze. Wszystkie tak w miarę wyglądają skubańce. Tutaj mamy co? 3,2 litra, 204 konie, dieselek, 250 tysięcy przebiegu. 16 900 z Reichu. Zdrowy, elegancki. Stać też musi chwilę stać, no ale taka już jest rola komisów. Tutaj od środka trochę tylko coś się dzieje. Klapa zdrowa. No ładnie wygląda skubaniec. W środku tak też.
No krzywdy nie ma. Kolejny mondziak i ten też, tylko one tak wszystkie takie... Ten ma tak gałkę dosyć zużytą. 20900. 11 rok, 183 tysiące przebiegu. Na kapciuszku trochę. No tak. Powiem szczerze, samochody wyglądają tak dość zacnie tutaj nawet. Jakieś takie nie są skarane. Ten jest widać, że wzięty w komis. Leży na glebie. Zglebiona ESA. Czyli to jest po prostu przyjęta od kogoś. 7900. I tu mamy samochód, który jest klucz całego programu. Taki trochę słabo wkomponowany. Klar schodzi. Brudny, widać jeżdżony. Też. Dobra, obejrzę sobie na spokojnie, zaraz wracam. Dobra, obejrzane. Także można coś tutaj dalej działać. O, ten mnie interesuje, bo mam takiego samego. 10900, ale też tak w miarę zdrowo. Chociaż nie. Tu już widać, że coś się działo, że ten tył był lakierowany prawdopodobnie. Albo drzwi są wymienione. Nie chce mi się teraz sprawdzać, ale jedno z dwóch. Spoiler to ma ładny. Twingo. Sprytny taki mały skubaniec. 2007 rok, 1.2, 101 koni, 161 nalatane, dycha za niego. W tej wersji Sport to wygląda całkiem spoko. Jakieś aluski drugie widzę w bagażniku. Tu coś się oparło do spoilerowania. Takie jeszcze całkiem fajne. Dobra, trzeba stąd spadać. Jeszcze powiem, że ten 10,5 tysiąca, 2006 rok. Też sprowadzony.
Ale też taki w miarę ładny. Wszystkie są dość drogie, ale wyglądają tak na pierwszy rzut oka. Mercedes 2005, jak widać 11,5 tysiąca. Szarik. Lift. Jak on się trzyma? Tapicerka ładna, Klimatronik. 2.0. Benzyna 218 tysięcy, 13 900. 2003 rok. Dobra, spadamy stąd.